Urząd Gminy Sekretariat, słucham.
Dzień dobry. Proszę pani, ja mam na imię Paweł i w tej chwili prowadzę audycję na YouTube, audycję streamową.
Dzień dobry.
I proszę pani, to jest audycja, takie biuro obsługi Donata, nie? I teraz zadzwonił do mnie ktoś, kto mówił, że w Jeżewie budujecie Dino. Czy to jest prawda?
Wie pan co, jeżeli chodzi o takie informacje, to ja może do pana wójta przełączę, dobrze?
Nie, nie, nie zawracajmy wójtowi głowy. Może z jakimś pracownikiem. Coś ten pan wójt mi jest winny.
Znaczy, pana można traktować jako media, tak?
Nie, absolutnie, proszę pani. Ja jestem zwykłym youtuberem z pięcioletnim stażem.
Aha.
Ja po prostu w ten sposób zarabiam pieniądze, że zbieram wszystkie problemy ludzi w tej Polsce i później odzwaniam w miejscach, gdzie można te problemy załatwić. Oni mi za to płacą, a ja załatwiam problemy.
No, znaczy się, wie pan co, to ja i tak bym wolała pana połączyć z panem wójtem, bo jednak jeżeli chodzi o takie inwestycje, to jednak pan wójt, dobrze? To już łączę rozmowę.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Proszę czekać na...
Halo, tak, słucham. Dzień dobry, Maciej Kołicz, wójt gminy Jeżewo.
Dzień dobry, Paweł z tej strony. Proszę pana, pani mnie połączyła, choć ja nie chciałem.
Przepraszam, z kim rozmawiam?
Paweł z tej strony, prowadzę audycję na YouTubie, na streamie.
Czy pan to nagrywa? Pierwsze moje pytanie.
No tak, to jest audycja streamowa, tak, tak.
Proszę?
Tak, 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 niestety.
Ale to wie pan, że musi pan uprzedzić, że pan nagrywa. Może ja nie wyrażam zgody na nagrywanie.
No właśnie w tej chwili do pana mówię, że prowadzę audycję streamową na YouTubie. To jest też jakiś sposób nagrywania.
No ale to... Panie redaktorze, jeżeli pan się orientuje, że prawo prasowe,
Ale ja nie jestem redaktorem, nie, nie, przepraszam, od razu wyjaśnimy sprawę. Ja jestem człowiekiem, który za pieniądze załatwia innym użytkownikom YouTube'a różne sprawy w urzędach.
jak się ten kanał nazywa?
To jest Chłopeckowo, w tej chwili właśnie jest stream.
Chłopeckowo?
Tak, Chłopeckowo, tak, to jest taka dygresja.
Ale proszę mnie nie nagrywać, tak?
No to musimy się rozłączyć.
Pan poczeka.
No to musimy się rozłączyć, bo ja lojalnie uprzedzam, że tak jest, no.
To wie pan co? Czy jeżeli ja do pana zadzwonię z telefonu, to też pan musiał włączyć nagrywanie od razu?
Tak, tak, niestety.
To ja poproszę jakiś numer telefonu tam. Na razie cię pan nie nagrywa, bo wie pan, że mam prawo do autoryzacji swojej wypowiedzi. Bo nie wiem, czy będzie dotyczyła ta wypowiedź, jeżeli chodzi, bo nie wiem, czego chce pan mnie zapytać, tak dalej.
Nie, no oczywiście, oczywiście.
Ja pracowałem z dziennikarzami, wiemy, jak wygląda praca dziennikarska i często się zdarzało tak, że dziennikarze przekłamywali pewne rzeczy, tak?
No.
Więc albo robili to pod siebie, że tak powiem.
Nie. Nie, nie, oczywiście, ale jeszcze raz panu mówię, nie, bo ja nie chciałem, żeby mnie pani połączyła z panem, bo mówię, nie będę panu głowy zawracał.
Żaden inny pracownik panu nie udzieli żadnej informacji do mediów.
Upoważniony jest tylko wójt gminy Jeżew.
Ale ja nie jestem media, ja po prostu za pieniądze ludzi, którzy do mnie wysyłają pieniądze w postaci donata i wysyłają treść.
Okej.
I mówią tak, słuchaj chłopie, zadzwoń do Jeżewa, bo tam powstaje Dino i upada nam, małe sklepiki nam upadają i kiedy to się skończy. I wtedy ja mówię, aha, 5 złotych wysłał, dobrze, dzwonię i tak. Ja nie jestem dziennikarzem, absolutnie.
A jest to gdzieś na żywo teraz leci? Nie.
No tak, właśnie leci na żywo, dlatego pana uprzedzam.
To pan to jest popeckowo i nie widzę, wie pan,
No.
to będzie w internecie, rozumiem, już jest teraz w internecie.
To znaczy jest, ale na razie tylko sobie rozmawiamy, wie pan, no.
No, patrzę na żywo, popeckowo nie ma nic na żywo w tej chwili. A jest, przepraszam, dobra.
Jest, jest.
Ja, wie pan, nie ma nic do ukrycia, a wie pan, że inwestycji pewnych to i tak się nie da zatrzymać, tak? Bo są warunki budowy, pozwolenia na budowę.
Nie, no oczywiście. No ale wie pan, zapłacił człowiek, to ja wykonuję telefon, o, bo ja muszę wykonać umowę, bo ja od tego płacę podatki.
Dobrze, więc słucham pana. Natomiast i tak, jeżeli chodzi o tą naszą rozmowę, no to ja panu ją albo będę autoryzował, albo nie.
Nie, to wie pan co, to rozłączymy się, bo ja nie chcę w siebie wprowadzać w kłopoty i nie chcę...
No bo ja też nie chcę, wie pan, ja nie wiem, jakie pan mi zada pytania. Ja nie mam nic do ukrycia, okej?
Oczywiście, oczywiście, tak, tak.
Wie pan,
To ja proszę pana, ja zrealizowałem swoją część, a więc zadzwoniłem i uważam, że zrobiłem wszystko, zarobiłem swoje pieniądze.
to poczeka pan, tak?
No.
Więc to nawet nie chodzi o to. Dobrze. Pytanie pana jest, proszę bardzo, słucham pana.
Chodzi o to, że powstaje Dino i że tam jakiś kiosk ruchu ostatni upadł, czy to tam.
Nie, nie, nie. To znaczy, jeżeli chodzi o kiosk ruchu, to kiosk ruchu należał do sieci, że tak powiem, filii ruchu, tak?
Kolporter.
I z tego co wiem, to ta sieć jakby gdzieś tam wypowiadała tę umowę.
Aha.
Ja mogę zadzwonić do właściciela, dokładnie zapytać i mogę panu na to pytanie odpowiedzieć, bo ten sklepik był w sieci ruchu. I kiedyś ten pan mówił, że już wtedy dostał propozycję, żeby to przejąć jakby na własny rachunek.
Ach.
A przy opłatach, które w tej chwili są, czyli ZUS-u i innych opłat, on nie będzie w stanie prawdopodobnie tego utrzymać. Natomiast nie wiem, jaka ta informacja jest, którą pan mówi, to tak to wygląda, bo musiał pan rozmawiać z siecią ruch. Ja nie wiem, czy ta sieć jeszcze istnieje.
No tak, to kolporter kiedyś był jeszcze.
Tak.
No. No to dobrze, to wie pan co, to nie męczę pana.
Tak. Ja swoją wypowiedź kończę i proszę o jedną rzecz.
Mhm.
O niepublikowanie mojego nagrania, bo ja nie mam nic do nagrania. Jeżeli ma pan coś do mnie, to proszę wysłać mi zapytania.
Mhm.
I proszę usunąć moją wypowiedź oczywiście z pana.
Dobrze. Dobrze, po zakończeniu streama wytnę tą wypowiedź i ją...
Tak, a jeżeli pan chce, ja panu zwrócę, normalnie nagram panu wypowiedź tą samą, tak dalej, i tak dalej. Ale to musi mieć ręce i nogi, bo jest pan też, można powiedzieć, jako dziennikarz.
Rozumiem.
Działa pan, bo działa pan w mediach społecznościowych, które mają oglądalność, mają
Tak, tak. Bentów, tak, tak.
subskrybentów, także tak to wszystko się odbywa, tak?
A czy moglibyśmy się umówić, że pan powiedziałby po prostu, że w tej chwili autoryzuje tą rozmowę w takim formacie jakaś...
Nie, ja nie autoryzuję tej wypowiedzi, bo uważam, że pan się nawet mi nie przedstawił, pan tylko powiedział swoje imię, ani imienia, nazwiska.
Aha.
Tak?
Nazywam się Paweł Kołodziej.
Paweł Kołodziej, rozumiem, to bardzo mi miło, Maciej Erkoś, wójt gminy Jeżewo.
No,
Miało być pytanie o Dino, a padło pytanie o kiosk ruchu. Jakby te dwie rzeczy nie mają w ogóle nic wspólnego z sobą, nie?
tak, no jeszcze o Dino, bo to były dwa pytania, dlatego ja je tak potraktowałem. No, ale jeżeli o Dino mógłby pan powiedzieć, to tak.
O Dino to zaraz mogę też panu odpowiedzieć, oczywiście to jest odpowiedzi nie zautoryzuję. Dino normalnie powstaje na takich zasadach wolnorynkowych. Kupują działkę, starają się warunki zabudowy, pozwolenie na budowę, które wydaje starostwo powiatowe świeci i budują swoją sieć. I żadna gmina nie ma nic do prywatnej własności.
A, o, już mamy jasną sprawę. A więc nie korzystają z preferencji żadnych gminnych.
I pan też o tym... Proszę?
Z żadnych preferencji sieć nie korzysta, gminnych preferencji.
Ale jak z gminy?
No nie wiem, podatków, preferencyjne warunki podatkowe, preferencyjne.
To kolejną rzecz pan myli pewne pojęcia.
Mhm.
Każdy właściciel, czy to niezabudowanej działki, czy to zabudowanej działki, musi odprowadzić podatek do danej gminy za nieruchomość lub ruchomość, prawda?
Tak, tak, tak. No tak, tak, ma pan rację.
No właśnie. I pan też o tym wie, panie redaktorze.
Nie, no tak, ale chodziło mi o różnego rodzaju preferencje, a więc z jakichś ulg korzystają, czy z jakichś innych rzeczy, no, na terenie gminy.
Wie pan co? Na terenie gminy żaden zakład nie korzysta z żadnych ulg. Chyba że są to ulgi ustawowe, tak jak rolnicy na przykład są zwalniani z podatku ze względu na ulgę VAT-u od oleju opałowego, tak?
Mhm, mhm.
Na gospodarstwa lub powiększenie gospodarstwa, tak?
Tak, tak, tak. Mhm. No to dobrze, no to w takim razie ja swój obowiązek spełniłem. Panu serdecznie dziękuję za odpowiedź.
No ja i nie autoryzuję tej odpowiedzi, żeby pan wiedział i proszę o usunięcie, dobrze? Bo ja sobie potem to wszystko sprawdzę, dobrze?
Dobrze, dobrze, oczywiście po...
Jak nie, proszę zwrócić do mnie na piśmie albo tak jak robią to wszyscy dziennikarze, ja panu się nagram, tak dalej, bo czasami pan tak zaskakuje troszeczkę tak, nie ani z grucha, ani z pietruchy, to znaczy pyta pan o coś, bo mówi pan o Dino, potem o kiosk ruchu. To musi pan najpierw sprawdzić te wszystkie informacje, bo jeżeli ruch należał do sieci ruchu, to jest pytanie do ruchu, nie do wójta gminy. Poza tym wójt nie odpowiada za kiosk ruchu, prawda?
No tak, tylko że te obiekty znajdują się na terenie gminy, więc dlatego ja błędnie przyjąłem taką...
Panie redaktorze, pan dobrze wie, jak to wygląda i wystarczy to sobie po prostu sprawdzić. I teraz tą wypowiedź, którą pan mnie teraz nagrywa, może ktoś ją nagrywać sobie, prawda?
No,
I teraz jeżeli ją wykorzysta, to kto poniesie konsekwencje?
tak, tak. No, ja pana uprzedzałem, że ja nie mam możliwości tej...
Panie redaktorze, czyli pan poniesie konsekwencje.
No, że ja nie mam możliwości, dlatego że, wie pan, przekaz streamowy, a więc przekaz live na żywo, to jest bardzo trudna sprawa, no.
No ale to ja już panu odpowiedziałem, jak to wygląda z prawem prasowym i pan to powinien przestrzegać.
Dobra, dziękuję, dziękuję, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.